Witam serdecznie. Kiedy otrzymałem propozycję przygotować kazanie na temat takiego krótkiego wersetu z kazania na górze, błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni, naprawdę byłem poważnie zakłopotany. Ze względu kazania egzegetycznego jest niedużo informacji. I <clears throat> nawiasem mówiąc, najprawdopodobniej kazanie na górze było pewnego rodzaju taką krótką szkołą biblijną dla uczniów Chrystusa i zostało zapisane przez nich w Ewangeliach w formie takiego krótkiego konspektu. I zdecydowałem zrobić taki, takiego miksa pomiędzy kazaniem egzegetycznym i kazaniem tematycznym. Ze względu egzegetyki istnieją trzy takich e, popularnych podejścia mm, tłumaczenia tego wersetu. I trzy najbardziej popularne. Pierwsze to dosłowne rozumienie. Błogosławiony ten, który przeszedł przez najsroższy ból, jaki tylko życie mogę, może zadać. Arabowie mu, <clears throat> mają takie przysłowie. Słońce, które nigdy nie zachodzi, zamienia ziemię w pustynię. Ziemia, nad którą nieustannie świeci słońce, szybko stanie się bezwodna i nie wyda żadnego owocu. Smutek może oddziaływać na nas dwojako. Jak nic innego może ukazać nam prawdziwą dobroć ludzi, jak nic innego może ukazać współczucie Boga i Jego wsparcie. W godzinie smutku wielu ludzi odkrywało swoich bliźnich i swego Boga jak nigdy wcześniej.
Kiedy wszystko idzie dobrze, człowiek może żyć beztrosko. Lecz gdy dosięga go smutek, zwraca się ku istocie rzeczy. I jeśli właściwie odbierze smutek, w jego duszy zamieszka nowa siła i piękno. To pierwsze takie dosłowne rozumienie tego wersetu. Drugie to jest błogosławiony ten, który jest pełen żalu z powodu cierpień i smutków tego świata. Świat byłby o wiele uboższy, gdyby nie było tych, którzy z zapałem przejmują się cierpieniami i smutkami innych ludzi. Niestety zawsze brak takich ludzi, zawsze niedużo takich ludzi. Trzecie podejście to jest takie: błogosławiony człowiek, który głęboko żaluje swoich grzechów i swojej niegodności. Człowiek nie może się nawrócić, jeśli nie żaluje swoich grzechów. Zmienia się wtedy, gdy konfrontuje się z czymś, co otwiera mu oczy na grzech i jego wpływ. Chrześcijaństwo zaczyna się od poczucia grzechu. Błogosławiony człowiek, który żarliwie żałuje swojego grzechu, którego serce jest złamane na widok tego, co jego grzech uczynił Bogu i Jezusowi Chrystusowi. Trzeba powiedzieć, że ojcowie Kościołu, podobnie jak współcześni katolicy i chrześcijanie prawosławni, najczęściej przyjmowali drugie i trzecie podejście w rozumieniu tego wersetu. Ale <clears throat> jednocześnie uważali, że chrześcijanin powinien opłakiwać swoje grzechy nie tylko podczas pokuty, ale codziennie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Co Jezus miał na myśli w tym wersecie? Dlaczego smutni są szczególnie błogosławieni albo szczęśliwi? Z jakiego powodu się smucą? Jak bardzo? W jaki sposób zostaną pocieszeni? Jak szybko nastąpi to e, pocieszenie? Czy wszyscy smucący się błogosławieni? Czy wszyscy zostaną pocieszeni? Na te wszystkie ciekawe pytania niestety nie znajdziemy odpowiedzi w tym jednym wersecie. Jednak każde z tych wyjaśnień zakłada dużą liczbę własnych założeń i przypuszczeń. Kaznodzieje zwykle często mówią o rodzajach płaczu, o tym, jakiego powodu ludzie płaczą, o czym wolno płakać, a o czym wstyd.
Głosząc na temat tego wersetu, zazwyczaj przywołuje się drugi list do Koryntian, siódmy rozdział, dziesiąty werset. Albowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu, którego się nie żaluje, a smutek światowy sprawia śmierć. Kaznodzieje mówią, że nie każdy płaczący otrzyma pocieszenie, a tylko ten, kto płacze z powodu swoich grzechów albo grzechów innych. Jakie przykłady pocieszenia znajdziemy w Piśmie Świętym? Obrazów pocieszenia w Biblii nie ma wiele, ale jest wystarczająco dużo wzruszających przykładów. Pierwszym przykładem, który przychodzi mi na myśl, jest historia Anny, która bardzo cierpiała, ponieważ nie mogła mieć dziecka. Ani miłość, ani szczególna troska jej męża nie były w stanie zrekompensować jej braku dzieci. A do tego druga żona jej męża, Penina, stale ją dręczyła, podżegając ją do szemrania przeciw Bogu. Anna, będąc w świątyni, modliła się do Pana i płakała tak, że Heli uznał, że jest pijana. Pan usłyszał jej modlitwę i po roku Anna urodziła chłopca, którego później poświęciła na służbę Bogu. A Pan za wierność danej obietnicy pobłogosławił Annę jeszcze trzema synami i dwiema córkami. Kontynuując przykłady pocieszenia, nie sposób nie wspomnieć Hioba. Stracił cały swój, swój majątek, zginęły dzieci, a sam został dotknięty ciężką chorobą, przez którą straszliwie cierpiał. Nawet jego żona prosiła Hioba, by przeklinał Boga i umarł. Nieudolne próby pocieszenia mogą przynieść być może więcej szkody niż brak pocieszenia. Klasycznym tego przykładem są <clears throat> pocieszyciele Hioba. Usłyszeli trzej przyjaciele Hioba o wszystkich tych nieszczęściach, które go spotkały, i każdy z nich przybył ze swojego miejsca i zeszli się razem, by iść z nim płakać i pocieszyć go. To jest zapisane w Knigie Hioba w drugim rozdziale, w jedenastym wersecie. Elifaz, Bildad i Sofar zaczęli dobrze. Siedzieli z Hiobem w milczącym współczuciu przez siedem dni i nocy. Ale ostatecznie się tak zwani pocieszyciele przynieśli Hiobowi więcej przykrości niż wsparcia. I stali się przykładem tego, jak nie należy pomagać osobie w żalobie. Za swoje fałszywe oskarżenie, banalne kazania i dogmatyczne nonseny zostali później zgromieni przez Hioba. Marnymi pocieszycielami jesteście wy wszyscy. Ale Pan objawił swoją łaskę i miłość wobec Hioba, przywracając mu zdrowie, dając dzieci i zwracając majątek. Trudno sobie wyobrazić historię bardziej dramatyczną niż historia Józefa. Józef, ukochany syn zamożnego właściciela stad, został sprzedany w niewolę przez swoich przyrodnich braci z zazdrości. Zdaje się, życie zaczyna się układać, gdy trafia na służbę do Potyfara, dworzanina faraona Egiptu, ale wkrótce Józef zostaje oskarżony o molestowanie żony swego pana i trafia do więzienia. Niezbyt wdzięczna wpłata za <clears throat> wierną służbę. Na każdym etapie życia Pan był blisko Józefa i wspierał go. Zyskał dobre imię w więzieniu, ale więzienie nawet egipskie pozostaje więzieniem, a nie sanatorium. Tak mija około, około dziesięciu lat. I oto nadaje się świetna okazja. Józef tłumaczy sny dwóch więźniów, podczaszego i piekarza. Wszystko spełnia się dokładnie tak, jak przepowiedział Józef. Piekarza stracono, a podczaszy wrócił do pałacu faraona. Ale oto nieszczęście. Podczaszy zapomniał w radości o prośbie Józefa, by wspominał o niej przed faraonem. Mija prawie dwa lata, zanim podczaszy przypomina sobie o młodym człowieku, który wiernie tłumaczy sny. Tylko Bóg wie, ile łez wylał Józef w więzieniu. Wspominając niesprawiedliwość, których doświadczył w rodzinie, w domie Potyfara i w więzieniu. Za co to wszystko? Czym tak zawinił wobec Boga i ludzi? Ale Pan uczy nas zadawać, zadawać w takich sytuacjach pytanie, Po co, a nie za co. Pan nie tylko pocieszy Józefa, wyprowadzając go z więzienia, czyniąc go prawą ręką faraona, dając mu żonę i dzieci, Pan posłał mu pocieszenie poprzez jego braci, którzy przez te lata się zmienili, głęboko żalując tego, co zrobili swemu bratu. Ale co najważniejsze, Pan zrealizował plan zbawienia narodu izraelskiego w czasie świętowego głodu. Wspaniałym przykładem pocieszenia jest historia Łazarza, którego Jezus wskrze- <clears throat> wskrzesił po czterech dniach od pogrzebu. Przy tym sama natura Chrystusa bardzo wyraziście objawiła się w tej sytuacji. Jako Bóg przewidział śmierć Łazarza, ale nie spieszył się, by go uleczyć. A przybywszy do Marty i Marii, objawił swoją ludzką naturę, wzruszając się do les, łez. Wskrzeszenie Łazarza jeszcze bardziej umocniło wiarę Marty i Marii, a dla wielu Żydów stało się cudownym potwierdzeniem mesjanizmu Jezusa i Jego boskości. Miłosierdzie Jezusa objawia się w życiu wierzących, abyśmy i my mogli pocieszyć tych, którzy są w jakiejkolwiek udręce tym pocieszeniem, którym Bóg pociesza nas samych. To jest zapisane w drugim liście do Koryntian, pierwszy rozdział, czwarty i piąty werset. Jakim przykładem pocieszenia jesteśmy ja i ty? Czy nie powiedzą o nas tak, jak Hiob o swoich przyjaciołach? Nędzni pocieszyciele jesteście wszyscy. Szukając się z cierpieniem innych, stukając się z cierpieniem innych ludzi, czasami nie wiemy, jak pocieszyć człowieka w konkretnej sytuacji. Zazwyczaj ludzie w takich sytuacjach nie potrzebują teologicznego uzasadnienia istnienia zła na ziemi. Prawdopodobnie najlepszą rekomendacją w takich przypadkach będzie stosowanie się do rad Chrystusa w Ewangelii Łukasza, rozdział siódmy, werset trzydziesty drugi. Graliśmy wam żałobne pieśni, a nie płakaliście. O tym samym pisze apostoł Paweł w liście do Rzymian. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi.
Nieumiejętność, <clears throat> nieumiejętność, nie, przepraszam, nieumiejętność ziemskich pocieszycieli do udzielania pewnej pomocy wskazuje na potrzebę pocieszenia, którą może zaspokoić jedynie Bóg. On jest Ojcem miłosierdzia i Bogiem wszelkiej pociechy. Bóg jako dobry pasterz uspokaja owce swoim kijem i laską. Wskazuje kierunek, chroni, ratuje, a nawet karci. Według słów psalmisty wierzący w zmaganiach jest podobny do dziecka odstawionego od piersi matki, które uspokaja się w ramionach Pana. Prawdopodobnie każdy z was ma swoją historię Bożego pocieszenia. Z własnego życia albo z życia swoich bliskich. Ale dziś chciałbym powiedzieć historię, która poruszyła mnie do głębi. W połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku dwudziestodziewięcioletni misjonarz z Ameryki Jim Elliot i czworo jego przyjaciół wraz z rodzinami prowadzili działalność misyjną w Ekwadorze. To był czas bardzo aktywnej działalności misyjnej osób z U S A. Jakie tylko dziwne misje wtedy nie istniały. Jeden z, misjon... <clears throat> Jeden z misjonarzy, były pilot wojskowy walczący podczas drugiej wojny światowej, był członkiem misji wspólnoty lotników. Swoją drogą misja ta istnieje do dziś. Celem tej grupy misjonarzy było dotarcie do dzikiego plemiona Indian Waorani. To jedna z dokładniejszych nazw grupy plemion znanych jako Auka. Nazwali tę misję Operacja Auka. Trzeba powiedzieć, że plemię to było bardzo surowe i wojownicze. Jednym z potwierdzających to przykładów były problemy pracowników firmy naftowej Shell. Po drugiej wojnie światowej firma planowała rozpocząć wydobycie ropy w tym rejonie, ale każda próba kończyła się śmiercią pracowników. Nawet państwo nie potrafiło pomóc w tej sprawie. Choć było zainteresowane eksploatacją ropy naftowej w Ekwadorze. Misjonarze polecieli do dżungli Ameryki Łacińskiej małym samolotem, aby po raz pierwszy głosić dzikiemu plemieniu. Wiedząc o jego dzikim i agresywnym charakterze, postanowili nie śpieszyć się i zdobyć zaufanie mieszkańców.
Przelatując nad, nad miejscem zamieszkania Indian, opuszczali na linach skrzynki z przydatnymi przedmiotami i drobiazgami. Ludzie z radością przyjmowali te paczki, ale misjonarze przez jakiś czas nie odważyli się zejść na dół. Tak było przez pewien czas i Indianie, widząc nadlatujący samolot, z radością go witając, zaczęli również przywiązywać podarunki dla lotników. To posłużyło jako znak, że można przejść do bliskiego kontaktu. Pilot znalazł plażę wzdłuż rzeki, która mogła posłużyć za pas startowy. Wylądowali tam, zaczęli organizować stację misyjną. Żony misjonarzy przez cały ten czas pozostawały na głównej stacji misyjnej, modląc się o powodzeniu misji. Wkrótce trzej mieszkańcy plemienia przyszli do misjonarzy. Odbył się pierwszy kontakt, który według Amerykanów przebiegł bardzo dobrze. Jednego z Indian nawet przewieźli samolotem. Kiedy miejscowi odchodzili ze stacji, obiecali przyprowadzić całą wioskę na spotkanie z misjonarzami. Różne źródła różnie opisuje dalsze wydarzenia. Jedne mówią, że dziewczyna, która odwiedzała misjonarzy bez zgody rodziców, przestraszyła się ich gniewu i powiedziała, że była przetrzymywana siłą, co wywołało wściekłość i tak niezbyt gościnnych mieszkańców. Inne źródła twierdzą, że mieszkańcy od początku planowali zabić obcych. Tak czy inaczej Indianie podzielili się i oszukując ufnych misjonarzy, przebili ich włóczniami. Chociaż Amerykanie mieli rewolwery, nikt z mieszkańców wioski nie zginął. Czy to dlatego, że nie chcieli ich używać, czy nie potrafili, trudno powiedzieć. Ale faktem pozostaje, pięć misjonarzy zostało zabitych. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w popularnym magazynie Life ukazał się duży artykuł na dziesięć stron zatytułowany Idźcie i głoście Ewangelię. Pięciu poszło i zostało zabitych. Na okładce czasopisma widniał napis: Męczeństwo misjonarzy w dżungli. Dzienniki i zdjęcia na wyłączność. Wewnątrz na początku artykułu umieszczono było zdjęcie pięciu żon misjonarzy z trójką małych dzieci na rękach, zrobione w momencie, gdy dowiadują się z ich, że ich mężowie nie wrócą do domu. Przebici włóczniami Indian Auka, do których próbowali zwrócić się z Ewangelią o Chrystusie. Artykuł przyciągnął ogólnoświatową uwagę do pracy misjonarzy. W następnym roku dwie wdowy, Elliot i Saint, bez zaproszenia przyszły do wioski morderców, aby zamieszkać z plemieniem, które... To akurat zdjęcie tych pięciu misjonarzy. Bez zaproszenia przyszły do wioski morderców, aby zamieszkać z plemieniem, które zabiło ich mężów i ostatecznie doprowadziły ich do Chrystusa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Elizabeth Elliot napisała książkę Przez bramy chwały, która stała się bestsellerem. Książka opowiada historię operacji Auka, próby pięciu amerykańskich misjonarzy Jima Elliota, męża autorki, Peta Fleminga, Eda McCulego, Nate'a Sainta i Rogera Yoderina, dotarcia do plemienia Waorani we wschodnim Ekwadorze oraz o niezwykłej odwadze kobiet, które zamieszkały w wiosce, gdzie żyli mordercy ich mężów. Tak przez ich służbę do Boga przyszli zabójcy ich mężów. Z czasem większość ludzi z tego plemienia stała się chrześcijanami. Na podstawie tej książek i książek innych żon misjonarzy powstały dwa filmy fabularne i wiele filmów dokumentalnych. Akurat to ten sam e, samolot, który tam zalądował przy, e, przy, przy tym plemieniu. Przez kilka lat był znaleziony e, obok tego plemienia. Biblia wyraża pewność co do możliwości uzyskania prawdziwego i niezawodnego pocieszenia w Chrystusie podczas życiowych trudności. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Chyba niewielu będzie się spierać z tym, że płaczący potrzebuje pocieszenia.
I wielkim błogosławieństwem jest otrzymać pocieszenie od Boga. Ale nie zawsze nawet to pocieszenie, które posyła Pan, odpowiada naszym oczekiwaniom. Często przychodzi nie wtedy, kiedy czekaliśmy i nie w taki sposób, jak się spodziewaliśmy. A dla nas z wami ogromnym błogosławieństwem jest być pocieszeniem dla ludzi cierpiących. Amen.